O nowych piwach będziemy gadać.
No.
Eee, Pinta wydała Iceboka, czyli Grand Prix Warszawskiego Festiwalu Piwa, czyli tych takich ludzi, którzy warzą sobie piwo w domu i coś tam, i coś tam. I wyszedł sobie Icebox, czyli piwo wymrażane, jedenaście i dwa procent alkoholu. Wygrało na ostatnim W F P i postanowili wydać dopiero teraz, bo pewnie im dojrzewało i alkoholem śmierdziało, nikt tego nie chciał pić. Tak ogólnie jeszcze, jak już mówimy o pincie, wyszła pierwsza pinta miesiąca, Hoppy Tmawe, czyli tmawe, czyli takie ciemne czeskie piwko, które to wszyscy piją, co nie potrafią w ogóle nic innego i I P A to nie. I bardzo dobre podobno.
A tu jest bałwan w życie, yy, bo był bałwan bez żyta i ten jest z żytem.
No podobno dobry, znaczy dobry był ten, ten bez żyta był dobry. Amber, Amber w ogóle naćpał się narkotyków i wypuścił Barley Wine'a. dwadzieścia dwa plato, dziesięć alkoholu.
Mm. Nie wiem, czy zdają sprawę z tego, co robią i gdzie uderzają. E, Gravedigger, czyli tak zwany komornik. Uważ sobie piwo, jest napisane. Wyszła nowa marka. E, tyle.
Uważ se piwo to. W ogóle Brokreacja poszła w takim, w takim kierunku, że puszcza receptury swojego piwa w internet i każdy może sobie uwarzyć to, to takie dobre piwo, jak robi Brokreacja, czy takie dobre.
A, no to powiedz. No, no. Czyli akcja, jaka, jaką zrobił Brewdog.
E, pracownia piwa. Walczą, walczą, walczą i wypuścili lagera i wypuścili piwo siedemset. Jakieś mętne, czerwone, brudne, nie wiadomo o co chodzi.
siedemset to znaczy, że to jest siedemset na marka.
siedemset na warkę. Co to robi?
Ja już z niecierpliwością czekam na tysięczną, bo co to ma być, to ciężko powiedzieć.
No, ale siedemset na warka w ogóle, nie?
No.
siedemset razy to ja nie wiem, czy ja w ogóle już nie powiem, co zrobiłem.
Łańcut Lager czternaście lager. E, oznacza mniej więcej tyle samo, co jasne pełne. Ciekawy jestem, jak to ładnie smakuje. Podejrzewam, że przy rzemieślniczym podejściu do takiego pełnego lagera to naprawdę może być świetne piwo.
Ha! Miś pięćset. W ogóle zajebista etykieta. Strasznie mi się podoba etykieta. Miś pięćset, browar Widawa, browar Kopyra, czyli West Coast, West Coast Pipa, czyli Polish I P A.
Browar Widawa and Browar Kopra.
Co z tego będzie? Zobaczymy. Pewnie będzie dobrze.
Ale przecież nie mamy zachodniego wybrzeża. Intergalactic Hoppy Lager z browaru jakiego?
Kingpin.
Kingpin.
To jest
Niefiltrowany, długożelekowany Hoppy Lager. Pierwsze piwo dla fermentacji dwanaście, ekstraktu pięć, B L G.
wydane w serii te, jakiś tam dziwni ludzie, czy coś tam, coś tam.
I tu jest Tom Hanks narysowany z Apollo trzynaście.
Eee, <laughs> bez kitu. Mist z Nepomucena. Smoked and Rye I P A.
Nepomucena.
Nie wiadomo, o co chodzi. Smoked and Rye I P A. Chyba kiedyś takie piwo już z Nepomucena było i było bardzo dobre, a jak będzie Mist, nie wiadomo.
A to jest Space Odyssey, czyli ris z Radugi, który wygląda, znaczy ma etykietę tak, jakby odkurzacz wyleciał w kosmos i miał do tego przyczepę na rakietę. Etykieta bardzo ładna, ekstraktowo całkiem nieźle, dwadzieścia osiem B L G, alkoholu dwanaście i pół, goryczka osiemdziesiąt, a to akurat mało istotne, na magnacie chmielony.
Strasznie długo to piwo leżakowało. Myślę, że wodą jechało nie będzie. Hook Tropical Stout z Nepomucena. Nie będziemy więcej mówili, bo Nepomucena jest już dzisiaj za dużo.
Kamo Pils Nepomucena, też jest go za dużo, dobra.
<laughs> Detonacja Ris z Nepomucenem.
Detonacja z Nepomucena. Rist, ważne. Z lakiem na, na, kap, na tym, na kapselku. Bart, czyli American Pale Ale, piwo dobrze znane, a to jest Bart dwa zero.
Tak.
Coś się pozmieniało.
Na pewno.
Na pewno, a nie wiemy co, ale jest.
Ris in Peace Winter Edition, czyli ris w wersji świątecznej z dodatką cynamonu, goździków, skórki pomarańczy. Ale browar.
Jakby ktoś rok temu powiedział, że Ale Browar puści Risa, to już ludzie dawno temu robili by zapisy.
Ciekawe, czy to z Lęborka? Nie, chyba.
Ale piwo będzie tylko i wyłącznie do nabycia w lokalach. Ale browaru. Więc dla ludzi spoza Gdyni i Wrocławia tak trochę słabo. No i pils z trzech kumpli, cztery przecinek cztery alkoholu, dziesięć i pół ekstraktu, no i tyle.
Craft idzie w ogóle w, chyba w lagery. Nordic Kwik I P A. Kwik to jakieś posrane drożdże gdzieś tam ze Skandynawii, które lubią bardzo ciepło.
White I P A.
Doktor I P A z Birbantu, warka druga, pierwsza była zajebista. Myślę, że ta też będzie dobra.
Kiss the Beast, czyli powtórka współpracy Ale Browaru i Birbantu. Chłopaki się lubią prywatnie, więc i publicznie też się lubią.
Ris Blended, ogólnie w, nie wiem którym razem, który raz już wydana, siedemsetny, a oprócz tego Ris A X, czyli nieblendowany, nie przetrzymywany w żadnych beczkach, drewnie ani innych workach po kapuście, po prostu stanka.
No i Grażyna Sprężyna, Coffee Toffee Loud Stout i Laska z dużym cycem. Z Waszczuków. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy budowę browarów Waszczuków. To by było na dzisiaj tyle i ogólnie pijemy sobie bardzo dobre piwo Bytów z Rockmillem, imperialny porter, bach.
Bardzo dobre piwo.